Witajcie, kochani, witajcie do kolejnego miesiąca. Wspaniały grudzień 2021. Dużo akcji, kochani, dużo energii i dlatego ciekawe czytanie. Mówimy o pracy, karierze, biznesie, mówimy o sprawach miłości dla związków i dla osób wolnych czekających na miłość. Mówimy o kwestiach zdrowia, a także o ewentualnych niespodziankach i wiadomościach płynących od duszy, czego nasze dusze by chciały, żebyśmy wiedzieli, co jest istotne. No, w tym napływie zmian, przemian energii w grudniu 2021, słuchajcie, wszystko nam pomoże. Także zapraszam serdecznie. Bardzo ciekawe czytanie. I co w uzdrawianiu? No właśnie. Bardzo interesujące. To, co tak naprawdę jest istotne pod koniec jednego roku i związanego, a cokolwiek to związane jest już z przejściem do roku nowego, następnego. Wszystkiego najlepszego, kochani, buziaczki. Ściskam, całuję i do kolejnego razu.